Jezus Maria Bielu! Co ty tu robisz?
No, przyszedłem, tu byłem na melanżu u koleżki, kurwa, i trochę się spóźniłem, no.
Kiedy ja cię ostatnio widziałem?
Ja wiem. Niedawno byłem. Chyba. Czy jakoś tak.
Chyba się zawiesiłem. Dobra, Bielu, słuchaj, zajmij sobie jakieś biurko, czy coś, nie wiem.
No.
Pieniędzy żadnych nie mam, na razie ci nie zapłacę.
Dobra, to nie chodzi o hajs, to nie chodzi o hajs, to ja tam, to na biedne dzieci niech pójdzie, ja sobie pójdę, bo ja mam telefon, to ja wrócę za chwilę.
Bielu, ale bądź za chwilę, co?
Witam Państwa, to kolejne wydanie... Nie, witam Państwa, jeszcze raz. Witam Państwa w kolejnym wydaniu sieciowego donosiciela zwanego update'em. Nie ma sensu. Najpierw powiedzmy update'em, a potem powiem, że sieciowego donosiciela. Utnij. Dzień dobry, panie kierowniku.
Cześć, Grześ. Kurde, nie puszcza, no.
Tak jestem.
Nie mam nożyczek, no, a muszę upierdzielić tego kabla.
Ja też nie mam nożyczek i prowadzę program, także...
2 dni się z tym pierdzielę. A, żeż pygo. No dobra, Grześ, słuchaj. To jest taka sprawa, nie? Ty patrz. Tu masz ten kabel, nie?
No.
Jak tu dotkniesz, tu za tą izolację, nie? Tutaj. Złap. No. I tutaj, słuchaj, jakbyś potrzymał mi za to, dobra?
Za te dwie metalowe końcówki, przez które najprawdopodobniej płynie prąd, tak?
Tak, tak. Nie, nie, Grześ, poczekaj, tylko coś włączę.
No i co?
Jak żyjesz?
Jak widać?
W takim razie napięcie jest w drugim.
Jak to napięcie? W sensie elektryczne? Pan...
Nic nie dotykaj.
To tu był prąd?